Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i co mogę powiedzieć? To jest już początek końca. To jest oficjalnie początek końca, jeden z ostatnich odcinków FIFA dwadzieścia Ultimate Team. Dzisiaj mam do ukończenia ligę weekendową, jednak jak widzicie, ranga nie jest jakaś wybitna, ponieważ mam obecnie dziewięć zwycięstw. Moim celem jest dobicie do srebra jeden, by mieć kwalifikacje na następne FUT Champions, by ukończyć je w, w całości. Takim czymś gram. Kupiłem sobie Teveza, zaszalałem za całe sześćdziesiąt dwa tysiące Salvio, trafiłem z paczki z Tocem dziewięćdziesiąt dwa plus, więc no, no też tak średnio, ale powiem wam, że nie jest zły. Strzela, asystuje na poziomie srebra, <laughs> daje radę. No i gram tym Messi, bo nawet dobrze mi się nim grać zaczęło na napadzie. I jakoś to funkcjonuje. W dzisiejszym odcinku, zaraz po tym jak szybko zniszczę swojego przeciwnika, zrobimy rozbudowę. To są dwa piki, nie, przepraszam, to są dwie karty dziewięćdziesiąt plus, więc jak coś, to wiecie, szybkie pięć do zera i robimy. Kurczę, no chciałem trafić tak na trochę słabszy zespół, ale dobra, mam nadzieję, że sobie poradzimy. Ustawione stroje Manchesteru City, żeby Leo Messi się trochę lepiej poczuł, no i ciśniemy. <laughs> Jak myślicie, w ogóle dojdzie do tego transferu, czy nie? Podobno Leo się nie stawia na testach, treningach tam w Barcelonie, choć chyba chodziło po prostu o testy związane sami wiemy czym. Trzeba chyba po prostu czekać, prawda? Ani to Bartomeu, ani Messi się publicznie nie wypowiadają. Wszystko to są jakieś doniesienia, nie wiadomo skąd, że ktoś tutaj rozmawiał z ojcem, ojciec rozmawiał z P S G, P S G rozmawiało, nie wiem, może z samym Jezusem, nie wiadomo, no. Chciałbym, chciałbym wiedzieć, o co tutaj chodzi. Pewnie chodzi o pieniądze, zawsze chodzi o pieniądze, jednak jak się to skończy? No, czy Messi przejdzie do Manchesteru City, czy zostanie jednak w Barcelonie? Ja nie wiem, a może będzie bez klubu. To było, to byłby ciekawy twist. De Jong? Kurde, nie ma. Dobra, Carlitos, Tevez, cyk. Bardzo fajnie mi się nim gra, drybluje. I Kante, no z tego miejsca to już musi trafić. I dziękuję bardzo. jeden do zera. Naprawdę, ja tyle bramek strzeliłem Kante, sobie musimy rzucić na jego statystyki po, mm, po zagraniu po prostu wszystkich meczów w tym odcinku, bo mam wrażenie, że już strzeliłem nim spokojnie z dwadzieścia trzydzieści goli, a jak na S P D to jest naprawdę dobry wynik. No mówię, on ma tak czyste strzały, mimo że nie są jakoś wysoko ocenione. Żałuję, że nie mogłem grać tą kartą w styczniu. Nie chciałbym stracić gola. Jest Henry, on może strzelić z takiego miejsca. To nie było dobre bronienie. Co gość tutaj kombinuje z tych rzutów rożnych? No ma jakieś sposoby i oby tego nie przegrać. Super. Mane kontra Sar. Jeszcze, jeszcze i jeszcze. Oj, problemy, Mane. Naprawdę! Nie spodziewałem się, że strzeli z tego miejsca. Tyle powiem. I Ferdinand. Już chcemy zobaczyć Teveza z przodu. Trochę wolny ten Kante, no ale jego rywalem jest Sissoko, co ma pewnie dziewięćdziesiąt dziewięć tempa. Kurde, no czemu Ribery się nie przyssał do tej piłki? Stary, miała być piętka do Kante, tak to widziałem.
Nie ma spalonego, super. Naprawdę super wykończenie. Frankie? Błyskawiczna... Okej, to było, to było, to było dobre. To miał być ball roll, ale <laughs> wyszło coś, czego opisać się po prostu nie da. Najważniejsze jest to, że tę bramkę natychmiastowo odrabiamy, a byłem trochę wkurzony. No ale okej, zapominamy o tym, co się wydarzyło przed chwilą. Messi, chciałbym zobaczyć jakieś magiczne podanie w twoim wykonaniu, no. A może nawet strzał z dystansu Messi! Naprawdę myślałem, że to kurde wpadł, no ale nie, no nie ma co. Nie, tak z fałsza, dobrze ustawione, ale no minimalnie za mocno chyba. Do kogo są do cholery te podania? Ribery musi być! Sancho musi być! Nie musi być! Musi być! Musi być! Musi być! Trzy do dwóch. Matko jedyna, jakie to jest obrzydliwe. Na spokojnie. Do Zambrotty on potrafi przyjąć piłkę. Nawet się zastawić. Obunożny jest, cyk. Sielom. To teraz Leo. Firmino? Matko Boska, ale znów no w głowie miałem podanie do Franka. Ani razu, ani razu nie udało mi się podać tak fajnie Messim do Franka Ribery'ego. Masakra, no. W głowie fajne podania, a wychodzi coś takiego. Mane? Cholera, jak to zmieścił! No ale Zlatan na skrzydle? Sancho już, już do przodu biegnij, biegnij, Sancho! Ja nie musiałem naprawdę pięć razy nacisnąć przycisk, żeby on zaczął biec. Cyk, De Jong.
The referee has indicated there will be a minimum
To co? Chyba idealny moment na zdobycie gola. Kurde! Jeszcze Sar. Malang Sarr. Jadon. Co on tu zrobił? Firmino, tak jest! Ja nie chciałem dogrywki, słuchajcie. Ja po prostu nie chciałem dogrywki. Dosłownie ostatnia sekunda, zimna krew do samego końca. No i bardzo dobrze, bo ja naprawdę chciałem już zrobić tę paczkę z dwiema kartami dziewięćdziesiąt plus, jeszcze jeden win i jestem w domu. Ale mi spadły ambicje, Matko Boska, tylko srebro jeden wbić, no. W tym tygodniu atakuję ostatnie FUT Champions na poważnie, więc zakończymy tę FIFA elitą i ja w to wierzę. No i to jest drużyna, którą przepalam na podwójną rozbudowę dziewięćdziesiąt plus. Żegnaj Toni, żegnaj Morata. No musiałem, musiałem wydać trochę pieniędzy, ale może wreszcie. Może wreszcie trafię Totsa, ofensywnego, którym z chęcią bym zagrał. Nie ma ich jakoś dużo, no nie wiem, Sadio Mane mógłby to być, bo ja bardzo lubię tego piłkarza. Z chęcią, jak powiedziałem, Boże, jak to zabrzmiało. Dobra, lecimy. Bez przedłużania. Oby to był Tots, bo oczywiście to może nie być Tots. Tutaj trafiłem N'Golo Kante. Czy to się powtórzy? Będzie Tots. Kto to będzie? Brazylia, wreszcie! Proszę, wreszcie!
Kurde! No bliżej być nie mogłem, znaczy mogłem być bliżej, Thiago Silva. Naprawdę dobrze, że to się nie wyświetla w takiej kolejności, że Brazylia, P S G, S O. Wtedy bym się zdenerwował. Może być jeszcze w środku Saul, super. Mam czterdzieści pięć tysięcy na koncie, kilka kart do przepałki. To co, jeszcze raz ikona? Trochę na bogato, ale tak naprawdę po co mi oni? Shearer, Felix oraz Saul. Żegnajcie, paczka jeszcze dwóch rzadkich piłkarzy. Wiecie co, nie obrażę się, jak coś z niej trafię, bo jest bieda. No kogo ja tam mam? Mam tego Marquinhosa, który powinien mi pozwolić na luzie wykonać to wyzwanie, ale mówię jakieś osiemdziesiąt cztery, naprawdę tutaj osiemdziesiąt cztery muszę trafić. I możliwe, że coś trafię. Są ekrany, jest Totsik, super. To może teraz Neymar. To jest jeszcze paczka wymienna Włochy, analiza, prawy pomocnik, dobra. Będzie do S B C. Berardi osiemdziesiąt osiem, jak na paczkę dwóch rzadkich piłkarzy to naprawdę, no ja tak szczerze to... Uff, Boże, robimy to wyzwanie za darmo. Żegnamy się z Berardim i Marquinhosem. Do widzenia. Mam nadzieję, że uda się to zamienić na coś porządnego. No mój skład potrzebuje napastnika. Potrzebuję ikony, która nam po prostu da trochę zgrania, więc Ronaldinho. No tym Ronaldinho bym nie pogardził, nie wiem, no Gullit, no ktokolwiek. Proszę, zakończmy tę serię w stylu. Znaczy jeszcze dzisiaj jej nie kończymy, ale najpierw jeszcze trafiamy jednego totsa, bo dlaczego nie? Kto mi zabroni? Jest wrzesień, Boże, jest wrzesień, a ja jeszcze jestem FIFA dwadzieścia. No nie no, to się musi zmienić. Nominacja do Champions, <laughs> tak, nominacja do Champions League, no po prostu karta Champions League. No ale dobra, ikona. Ja wyczuwam Holandię, ale boję się, że to będzie jakiś Van Nistelrooy. Zobaczmy, bez przedłużania, bo trzeba zaraz skończyć FUT Champions, wbić to srebro jeden. I kto to będzie? Czy będzie radość, czy będzie smutek? Droga FIFO, Eusebio. Proszę, co Rui Costa chociaż. No okej. Okej, Rui Costa może być, szczerze mówiąc. Mogę go wsadzić za Salvio. Już się bałem, że znów Deco, choć liczyłem na Eusebio. Kosztuje sto trzydzieści tysięcy. To nie, to będzie na ławce. Trochę się człowiek łudził, że może to będzie ten Eusebio. Otóż nie, ale wiecie co, nawet dobrze, bo wolę teraz trafiać słabsze karty, by, wiecie, w dwudziestej jedynce była moc. Mam nadzieję, że to tak działa. Figo, Essien, Blanc, zakładam, że te trzy trafy z paczek z Optimusami. Fajne, fajne to jest. Neymar. Proszę, aby to było łatwe spotkanie. Proszę, aby rywal nie miał aspiracji na wbijanie elity. Proszę, naprawdę o to proszę. Jest późno, ja chcę iść spać, chcę mieć tylko te kwalifikacje i mieć spokój. Tryhardować to ja będę za tydzień. Messi wbiega Salvio z ostrego kąta jak Mane. Mogłem podać do... Mogłem podać. Bardzo ładnie tam Tevez wchodził, schrzaniłem to. Tevez, dragback. I to musi być gol. Super, może Rage Quit, Solaris. Wyjdziesz czy nie wyjdziesz? Grasz czy nie grasz? No i to było szybkie, dziękuję bardzo. Srebro jeden wbite. <laughs> Tak! Z tego co widzę, mam jeszcze paczkę dwóch piłkarzy. Jak ja doceniam tę hojność. Paczka dwóch... <laughs> To nawet nie jest paczka rzadkich piłkarzy.
No ale dobra, no jest jeden rzadki, słuchajcie, jest jeden rzadki, a tym jednym rzadkim może być na przykład brązowa karta, a może Ruud Gullit, a jednak, jednak nie. Więc ja bardzo dziękuję wam za oglądanie, drodzy widzowie. W czym się widzimy pojutrze? No zobaczycie pojutrze, ale zaufajcie mi, że warto czekać. Subskrybujcie, by nie przegapić kolejnego materiału, zostawcie łapkę w górę. No i trzeciego września, do zobaczenia w czymś fajnym. Pozdrawiam, cześć.